Hejka, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam Camp Katinka. Tutaj jest recepcja. Właścicielem tego campingu jest bardzo miły pan Anton. Jest zakład fryzjerski.
Vanessa, jel pričaš o kampu? Da, ajde, ja te samo zagrlim. Ja te samo zagrlim, tati rećemo tati. Evo ga, mi smo ti dragi, Vanessa. Ona će opet doći kod nas. Ona će doći kad bude velika kod nas u kamp. Jel tako? Je dobro?
Dobrze.
<laughs> Kako si mi krasni.
Koło naszego campera jest morze. Do morza są dwie minuty, a teraz idziemy pokazać dalej. Tutaj są parcele. Jest tu dużo kamperów. Jest tu z dużych krajów, z dalekich krajów. Tutaj widać morze. Ogólnie to cały camping jest... Yy, bardzo dużo tutaj jest na przykład oliwek. Te wszystkie tu drzewa to są oliwki. Różne rodzaje oliwek tu są. Jest tu w dzień ciepło. Idziemy teraz pokazać domki. Chodźcie. Tutaj są domki. Są białe. Latem pewnie jest tu dużo ludzi. O, patrzcie, kotek. <laughs> Jaki rudy. Ale miał, że... <laughs> Tak wygląda ten domek. Są też łazienki, idziemy pokazać.
Jest prom. Jest malutki plac zabaw. Jest też Wi-Fi. Tutaj są łazienki. Jest do mycia naczyń i tam jest dla, y, do mycia ciuchów. Pralnia. A wiecie co? Tu są kamyki, które ja zrobiłam. Więc przyjeżdżajcie tutaj zobaczyć to. Ten kamień jest Ady. Dookoła jest tu bardzo czysto. Jest góra, ziemia, taka kamienista, a tam jest morze. Więc jesteśmy okrążeni widokami. A tutaj, tutaj jest huśtawka. A, i zapomniałam. Jeszcze chciałam powiedzieć, że właściciele są tacy mili, że wszystko jest tu zadbane. Taki jest ten plac. Tutaj jest najlepsze Wi-Fi. Uuu. W tym kierunku idziemy nad wodę. Tu jest jakieś sto pięćdziesiąt metrów do wody. Ta, tutaj jest sklep. I powiem wam, że tutaj nie można kamperami wjeżdżać, bo może policja wjechać. Ktoś może zgłosić i policja przyjechać i się płaci bardzo dużo. Więc lepiej tutaj kamperem się nie rozkładać, ale można przyjechać na kilka minut. Tu jest reklama baru, Beach Club, a tu jeszcze jest kawałeczek do morza, więc idziemy.
Tu dookoła rosną wszędzie oliwki. I są takie jakby kolczate rośliny, więc trzeba uważać, jak się chodzi na boso. O, już jesteśmy. Czy może jest kol... znaczy nie kolczate, tylko kamieniste, więc lepiej chodzić w takich specjalnych butach. Rano jest tu wody mniej, a wieczorem więcej. Idziemy zobaczyć tam wodę. Tutaj jest do wodowania, a tutaj jest takie coś, że można łódki zostawić. O, tutaj są trzy łódki. Popatrzcie. Jak widzicie, tam daleko jest taka wieża. I widać na niej drzewo. Jest bardzo duża plaża i woda jest bardzo czysta. A, i można tutaj pływać supem. Patrzcie, jaka czysta. Są tu małe rybki. Trzeba uważać, bo jak dalej popłyniesz, to może być głęboko. Nawet idziemy zobaczyć, jaka jest woda. Uff, jaka ciepła. Są tutaj też takie gąbki wodne. A z plaży jest piękny widok na góry. I piesek. Taki puszek jakby. Pani go czesze.
Hello.
Co, Vanessa, kogo widziałeś?
Osiołka. Ale on ten duży. A to już koniec naszego filmiku, a więc pa pa! Subskrybujcie, obserwujcie!